Ty jesteś polityczny?
Można to tak nazwać. Za zdrowie zdrowego rozsądku.
Ja z tobą pił nie będę.
Ja reprezentuję państwo i rząd.
Przecież to pan powiedział, że ten ustrój ma swoje zalety. Może pan to powtórzy głośniej do mikrofonu, dobrze?
Ja tego nie powiedziałem.
Jak to? Przecież to pan...
Chyba pani się śniło, może pani chora jest, czy co, nie wiem.
A ty nie lubisz władzy, co?
Nie przepadam.
No i dlatego władza nie lubi ciebie. Bo ty przed władzą nie jesteś lepszy ode mnie. Ty z twoimi książkami, swoimi szkołami, ty przed władzą jesteś taki sam głupi jak ja. Przed władzą wszyscy są równi.
Jak w pisuarze.
Niech będzie, ja nie jestem taki delikatny.
Przynoszę pieniądze do domu.
Po prostu chodzi o to.
Na razie je wydajesz.
Oczywiście, że wydaję. Ja do pani mówię, proszę pani. Pieniądz musi być w ruchu. Takie są prawa ekonomii, proszę pani.
No widzisz? Dziękuję panu bardzo.
Drobiazg. Więc nie wiem, czy pani pojęła cały ten mój wywód.
To, co mam, do ziemi tego nie wezmę. Do nieba mnie z tym nie wpuszczą, w piekle z tym za ciasno. I po co się tak człowiek męczy?
Niezależnie od tego, czy jesteś czarny, żółty, czy biały, Żyd, czy Mahometan, to nie ma najmniejszego znaczenia.
Ja nie mogę patrzeć, pracujesz jak niewolnik.
Jaka w was siła, jaka zdolność do samokrytycyzmu. Może ja socjalista jestem.
Żarty. Od razu widać, że jest pan, a nie żaden socjalista.
Ciebie niełatwo oszukać.
Bo ja zacwany jestem. Ja mam oko, ja socjalistę od razu poznam.
Mamy my kopalnię złota, komitet centralny, niebywały zapas potu, zespół idealny.
Nie jedną kopalnię, panie, tysiące, same kopalnie.
Ja pani powiem tak, jeśli jest chujowy za przeproszeniem zarządca, to powinni go wyciepnąć.
The European Union must be destroyed.
Wasz sektor jest pro czy kontra?
No, zależy.
Aha. No tak, no. Ale ja nie wiem, czy z partią, czy naprzeciwko.
Różnie.
Aha, aha.
Nie ma wolności bez solidarności.
Ani rząd, ani Solidarność w tej chwili nie ma odwagi powiedzieć, jakie są generalne przyczyny obecnego chorobliwego stanu kraju.
Moim zdaniem człowiek o tak wielkich zdolnościach zajmie w końcu stanowisko pozwalające mu mieć wielki wpływ na politykę.